Dzień dobry. Dzisiaj będzie marka Fragonard. Na warsztacie Fragonard, Molinard oraz Galimard, trzy najbardziej znane marki z Grasse, światowej stolicy perfum. 1926 rok, po panu Fragonardzie, malarzu, została nazwa. No, za rok już będzie 100 lat, jak obchodzą, za rok będą obchodzić setną rocznicę urodzin. Marka bardzo dba o detale. Oczywiście mają w swojej ofercie perfumy, mydełka, jakieś inne zapachy do domu. Chyba nawet zaczęli robić jakieś ubrania. Bardzo dbają o detale. To jest ręczne rzemiosło. Marzę, żeby tam pojechać. Nikt nie chce ze mną pojechać do Grasse, dlatego że wszyscy wiedzą, że spędzę cały swój czas siedząc w perfumerii oraz w różnych muzeach. No ale może mi się kiedyś uda. Bardzo, bardzo słabo dostępna, przynajmniej u mnie. Nie wiem, jak jest w Polsce. Tutaj u mnie w Anglii jest tylko w jednym sklepie i to przez pewien czas nie było, dlatego jak znowu dali do sprzedaży takiej właśnie stacjonarnej, nie mogłam się powstrzymać. 3 flakoniki wpadły, chociaż było bardzo mało testerów. I pytam pani w sklepie, dlaczego jest tak mało testerów tej marki, przecież to jest tak no, znana marka no, wśród ludzi, którzy interesują się perfumami. I wiecie, co mi pani powiedziała? Że nikt tych perfum nie kupuje, dlatego że nawet nie ma sensu trzymać testerów. No ale z drugiej strony, jak nie ma testerów, to nikt nie kupuje, nikt nie chce kupić flakonu, który kosztuje 40 funtów i nie jest jakimś bzikiem perfumowym. Nikt nie kupuje tego w ciemno. A takich bzików jest chyba mało. Zazwyczaj ludzie chcą wiedzieć, co kupują. Więc troszeczkę polityka taka dziwna według mnie. Te akurat pierwsze perfumy kupiłam zupełnie w ciemno i w innym sklepie online. BelledeGrasse, czyli Piękno Grasse. Zobaczcie. Zobaczcie pudełeczko BelledeGrasse. Tutaj mamy kuleczki mimozy. Tutaj mamy z tyłu mapkę, gdzie się znajduje Grasse. Dobrze, fokusuje się. 100 ml wody toaletowej. Wszystkie perfumy, o których dzisiaj powiem, to jest woda toaletowa. Przeczytam Wam nutki.
I powiem Wam, które z nich są naturalne. Generalnie ta marka stawia na naturalność, klasykę i to, co natura dała, po prostu zamykają we flakonie. Super, pięknie. Liść fiołka, bergamotka, absolut mimozy, absolut kwiatu pomarańczy, lilak, heliotrop oraz piżmo. Tylko lilak, heliotrop i piżmo nie są naturalne. Wszystko inne, absolut mimozy, absolut kwiatu pomarańczy są naturalne. Według mnie te perfumy powinny się nazywać mimoza, dlatego że ja kupując te perfumy w ciemno, kompletnie w ciemno, przeczytając nuty, gdzie kocham lilak, heliotrop, pomyślałam sobie, pięknie tutaj się będą ze sobą przeplatały te nuty, poczuję się jak w Grasse, do którego nie mogę pojechać, więc chociaż będę miała troszeczkę Grasse we flakoniku. Ciężko mi się odnieść do tego, jak tam pachnie, nie będąc tam nigdy. Ale to są zdecydowanie perfumy dla kogoś, kto lubi mimozę. Bardzo dużo mimozy, od początku do końca czuć mimozę, tą taką lekko gorzkawą, taki, to jest upojny zapach, ale mi osobiście leciuteńko przeszkadza. Jeżeli jest jej w odpowiedniej ilości, ok, jeżeli jest jej za dużo, troszeczkę mi to przeszkadza, a ona tutaj jest od A do Z. Nie mówię, że jest to zapach zły, nie mówię, że jest to zapach brzydki, jest to świetlisty, jest to zupełnie coś innego. Zapach na lato, kiedy mamy już dość tych wszystkich cytrusów, bo wszędzie jest ta mandarynka, limonka, cytryna. To jest zupełnie coś innego. No tu jest bergamotka, a ona jest dość mało wyczuwalna. Taka pole mimozy, jak ostatnio gdzieś byłam, nie pamiętam, właśnie rosła mimoza i tak się wąchiwałam, to właśnie dokładnie tak to pachniało. Więc jeżeli tutaj ktoś liczy na to, że będzie tutaj lilak, heliotrop i pięknie to będzie ze sobą przeplecione, współgrało, to nie. Tutaj jest tylko dla kogoś, te perfumy są dla kogoś, kto naprawdę kocha mimozę. Nie to nawet, że lubi, tylko musi kochać ten kwiat. Bardzo optymistyczne, bardzo fajne perfumy, ale troszeczkę mnie przytłaczy. Tu troszeczkę mnie ta mimoza przytłoczyła. Następna będzie Piękno Prowansji. Zobaczcie, tutaj figa nie jest też przypadkowa. Tutaj jest mapa, widać? Sfokusuje się Prowansji. Buteleczka wygląda tak. Dokładnie tak samo, tylko mamy tutaj figi, to jest też 100 ml. Też oni chyba nie ma na mniejszych ilości, niestety. Troszeczkę to dużo. Wiecie, zużyć 100 ml nie jest wcale prosto. Ja się tymi perfumami przez te dwa ostatnie dni obficie spryskiwałam.
I mimo tego, że jest to woda toaletowa, spokojnie te 10 godzin na skórze było. Jak wiał wiaterek, fajnie się to wszystko tak ze sobą współgrało. O ile mimoza jest moim najmniej ulubionym z tych trzech, o tyle ta jest na miejscu drugim. I też Wam przeczytam składniki. Figa, bergamotka, grapefruit, ylang ylang, mięta, bazylia, paczula, drzewo sandałowe, wetiver oraz cedr. I tutaj, surprise, surprise, wszystkie składniki są naturalne. Wszystkie. Co do jednej olejki eteryczne. Super, prawda? Fragra podaje podobieństwo do Gris Charnel, tak, zgadzam się. Matière Première Parisian Musk też coś w tym jest. Z tym, że tutaj to jest bardziej takie, mówię, wszystko jest to razem zblendowane. Od razu czuć, że jest tu figa. Na początku są troszeczkę cytrusy. Wszystkie te nuty są tutaj właśnie, tak jak myślałam, jak będzie w pierwszej, w tej mimozie, tak tu są pięknie wszystko ze sobą przeplecione te nuty, pięknie zblendowane. Naprawdę zapach bardzo mile noszący się, bardzo naturalny. Dla kogoś, kto lubi naturalne perfumy, lubi, żeby zapach go nie przytłoczył, lubi pachnieć, ale nie nachalnie. Naprawdę są bardzo przyjemne w noszeniu. Mi się go super nosiło. I perfumy numer 3, czyli BelledeParis, czyli Piękno Paryża. No i tutaj też Wam pokażę. Zobaczcie, irys jest na pudełeczku, a tu jest Paryż. Świetne są te pudełka, fajnie pomyślane. Piękno Paryża, czyli neroli, gruszka, mandarynka, irys, fiołek, kadzidło, piżmo, cedr. Tutaj fiołek, kadzidło i piżmo nie są naturalne, wszystkie pozostałe są naturalne. I to jest mój numer jeden, zdecydowanie mój numer jeden, dlatego że ja kocham irysa. Nie jest to jakiś marchewkowy irys, podobne do Prady, tak, jeżeli mielibyśmy do czegoś porównać, to jeżeli lubimy co mi z tym fiołkiem? Irysową Pradę, to jak najbardziej są to perfumy podobne, ale bardziej takie gładkie. Bardziej gładkie, bardziej zblendowane. Nie jest ten irys tak mocno wyczuwalny. Też 10 godzin na mojej skórze przy takim dość obfitym 8 psików sobie zapodałam. Nie żałowałam.
Fajnie mi się też bardzo fajnie nosiło, bez żadnego bólu głowy, bez migreny, gdzie przy innych perfumach czasami mógłby być problem, tak tutaj nie, naprawdę. I tutaj od razu mi staje przed oczyma taka pani francuska, starsza może nawet, chociaż absolutnie nie są, nigdy nie dzielę perfum na jakieś kategorie wiekowe, ale taka, mam przed oczami taką właśnie francuskę jeżdżącą sobie na rowerze, która ma z przodu koszyk, jedzie sobie na jakiś tam bazarek i tak codziennie ma taki swój taki rytuał i tak mi się kojarzą, gdzieś tam z pól jej zawiewa, mieszka w jakiejś małej miejscowości, z pól jej tam właśnie zawiewają te różne kwiatuszki. Fajny zapach, naprawdę, naprawdę jestem nie rozczarowana, no jestem mile zaskoczona. Czyli tak, mimoza, nie tak, mój numer 1, Piękno Paryża, Piękno Prowansji oraz Piękno Grasse, gdzie Grasse wydawało mi się, że będzie moim numerem 1, bo troszeczkę już mi się ten irysy przejadły, ale tu ten irys jest fajny, dlatego że właśnie jest taki pomieszany właśnie z tą gruszką, z tą neroli. Nie wyczuwamy konkretnie jakichś nut, ale zapach jest naprawdę bardzo, perfumy bardzo ładne, no ładne. Dlatego będę reklamować, będę polecać. Wiem, że są ciężko dostępne, dlatego chciałam Wam troszeczkę tutaj przybliżyć. Właśnie bardzo mnie to zaskoczyło, że tutaj właśnie w tym pięknie Prowansji wszystko jest naturalne. I ja już chyba wiem, które perfumy wybierze Ania z perfumowej bajki. Ona lubi figę. A wiem, że coś tam miała zamawiać z tej marki, tak? Chyba z Grasse bezpośrednio. Nie wiem, Aniu, daj znać, czy się zdecydowałaś. Lilak. Gingerbread, jaka to była nazwa, nie pamiętam. Wiem, że był tester do tego, bardzo też mi się spodobał. Coś z heliotropem to było, tak? I lilak bardzo mi się spodobał, ale lilak nie jest naturalny, więc lilak nie może być naturalny i z tego, co czytałam w komentarzach, to bardzo szybko znika ze skóry. Ludzie mówią, że nawet po godzinie. No i był najtańszy z tego wszystkiego. Te kosztowały 40 funtów, czyli 200 zł. Czyli 200 zł za naturalne perfumy 100 ml z samej stolicy perfum, no to są naprawdę małe pieniądze. Ile płacimy za jakieś tam, nie wiem, nie wiadomo jakie które nie są właśnie głównie naturalne. Więc naprawdę Wam polecam tę markę, jak macie gdzieś możliwość, czy przetestowania. Wiem, że oni wysyłają jakieś próbki, tylko że oni wysyłają takie saszetki nawilżone, bo się już orientowałam. Już dawno temu się orientowałam. Chodzi za mną jeszcze ta wersja, seria jest taka słoneczek. Są trzy słoneczka i któreś wiem, że z nich są podobne do Aliena Absolu. To na te perfumy na pewno będę polować. Po tym właśnie jak się zaskoczyłam mile tą marką. Wydawało mi się, że jeżeli to wody toaletowe, to będą się dosyć słabo utrzymywały. No mówię, nie ma jakiegoś szału. Jeżeli ktoś lubi ciągnąć za sobą ogon, to nie, ale jeżeli chce pachnieć świeżo, świeżo, klasycznie, elegancko, to naprawdę polecam Wam tę markę. No i żegnam już się z Wami. Dajcie mi proszę znać, czy mieliście styczność, czy byliście w Grasse. Bardzo jestem ciekawa Waszych doświadczeń. I czy mieliście te perfumy, czy może polujecie na którejś z nich, czy macie jakieś swoje ulubione. No generalnie, co sądzicie o marce Fragonard? To wszystko. Do następnego razu. Myślę, że następnym razem mam teraz taki pomysł na film, żeby Wam przedstawić perfumy letnie, ale właśnie nie cytrusowe, bo tych cytrusów już mamy dość, a też chcemy poczuć się świeżo latem, ale coś innego. Więc jeżeli chcecie takie zestawienie, no to dawajcie też mi znać. No i do następnego razu. Do zobaczenia i pa pa!